Siemanko, Luxon wita, Luxon kręci. Luxon wita Was znowu w nowej przygodzie z piwkami. Dziś oczywiście skosztujemy takiego piwka. Spójrzcie. Książęce Ciemne Łagodne. Niedawno chyba było już jedno z książęcych właśnie piw smakowane, ale teraz mamy tu kolejnego przedstawiciela książęcych. Taka mała ciekawostka, że właśnie w 2013 roku to książęce otrzymało nagrodę Chmielaków Krasnostawskich. W 2013 roku jako jedne z najlepszych ciemnych piw. Także no, zobaczymy, jak smakuje. Czy faktycznie ta nagroda zasłużona, czy tylko ktoś posmarował. A wygląda dobrze. Ma 4% tylko alkoholu, czyli jest takie delikatne. Jak tutaj piszą jacyś tam znawcy, można to piwko łyknąć do na przykład jakiegoś tam <clears throat> steku, mięcha jakiegoś, nie? <laughs> Na grillu też będzie pasować. Tak samo jak i do krewetki zapewne. Także do wszystkiego będzie chyba pasować. Ale jak to mówią, jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Ale no sprawdzimy. No więc zobaczymy, lejemy. Dzisiaj niestety nie mam mojego darłowskiego kufla, więc będzie takie tutaj oto whiskaczówka. Whiskaczówka jak chomiczówka, chomiczówka. Pierwsze wino, pierwsza wódka, ale pierwszy browar teraz tego dnia. Muszę nadmienić, że może trochę jestem zmęczony, bo 3 razy 12 w arbajcie. Ciężko. Lejemy. Barwą przypomina czarną fortunkę, no ale na pewno w smaku nie. No. Nie jest złe to piwo. Ciężko pisać smak. No dobre, takie właśnie lekko karmelowe, jak to takie ciemne piwka, przypalane. Delikatna nuta kawy. No, chmielaka może bym dał jakiegoś tam krasnostawskiego, czy tam jakiegoś i takiego innego tam może też. Można wypić. Lekko takie, trochę takie, no nie powiem goryczkowe, taka nuta ciemna na krtani się zawiesza. No można wypić. A że dzisiaj kosztuje, to właśnie trzeci dzień pracy się skończy, więc pozdrawiam też Radzia, który też przeżył ze mną, że tak powiem, ten trzeci dzień. A teraz na koniec chciałem pokazać kapsel. No, piwne style świata jest napisane. Kolekcja. Jakiś chłopek namalowany. Także browary tyskie. Można wypić. Pozdro.